Siemano, pokażę jeszcze raz to półsolo kopiowanie. No sesja dla zaproszonych, znajomy zaprasza nas do bunkra. No jeżeli was tam wywala przed bunkier znajomego albo w ogóle pod jakiś tam jeszcze inny bunkier gdzieś na środku mapy, no to po prostu nie trafiacie w to dołącz do gry. Robicie to albo za szybko, albo za późno. Teraz na znikające menu pauzy. Znajomy, dołącz do gry, pozyskiwanie, mam komunikat, czy na pewno chcę dołączyć, anuluję, znika menu pauzy. No albo wystarczy zmienić sesję, albo wejść na ekipy. Moje ekipy, jak tam należeli do jakiejś innej, albo sugerowane ekipy. No i wybieracie sobie któregoś gracza. No ja tu jestem na swobodnym trybie celowania. No to będę tam potwierdzał przy mobilnym dwa komunikaty, a nie jeden, a na drugim zostawał, jak to pokazywałem w nocy. Bez trybu celowania wtedy. Ale tu było widać, mam menu pauzy, klikłem dołącz do gry, mam menu pauzy, klikam jeszcze raz, żeby pozyskiwanie danych było szybsze. Można podjeżdżać. Znajomy daje D-pad w prawo, z chwilą, gdy zrobi czarny ekran, klikam dołącz do gry. Znikły mi te światła, klikam dołącz do gry, potwierdzam pierwszy komunikat, tu potwierdzam drugi właśnie i na tym o innym celowaniu zostaje. Jak znajomy jest już u siebie w mobilce, mówi nam o tym, że jest w mobilnym, klikam sobie B. Jestem zamrożony, nie mogę chodzić, ale mogę włączyć właśnie menu pauzy i na tej pauzie zostaję. Teraz znajomy musi wyjść ze swojego mobilnego, podejść do niebieskiego kółka i kliknąć wejdź ze znajomymi. Nie wejdź sam, tylko wejdź ze znajomymi. Jak kliknie, mówi nam, że kliknął. Wtedy my przechodzimy na zestaw, na online, zestaw początkującego kryminalisty. Klikamy B czy kółko, żeby się wycofać, opcję i zabijamy się. Respimy się w dokach. No i co no. Jedziemy pod biuro, wzywamy mobilkę, nasz znajomy robi to samo. Podstawia nam pod nasze biuro swoje mobilne, opuszcza sesję, możemy kopiować. No tu mówię, no jeżeli wywala was z tego bunkra, to albo robicie to za szybko, znajomy widzi, że wasza postać wysiada z pojazdu, albo robicie to po prostu za późno. Dlatego was gdzieś tam wywala jeszcze dalej. No w to już niestety trzeba trafić.
I wish that I did not know where our broken lovers go. I wish that my heart was made of stone. Yeah, if I was to let go, I love you like I do. If I was solid like You. If I had a diamond heart, oh, I'd give you all my love. If I was unbreakable, if I had a diamond heart, oh, shoot me with a gun to go. If I was unbreakable, if I had a diamond heart, oh, if I was unbreakable, oh, if I was unbreakable, if I had a diamond heart, oh, if I was unbreakable, oh, if I was unbreakable, if I had a diamond heart, oh, I'd give you all my love. If I was unbreakable, if I had a diamond heart, oh, I'd give you all my love. If I was unbreakable, if I had a diamond heart. Hello, sweet grief. I know you will be the death of me. Feel like the morning after ecstasy. I am drowning in an endless sea. Hello, old friend. It's a misery that knows no end. So I'm doing everything I can to make sure I never love again. If I had a diamond heart, oh, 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 oh,
oh,
oh, oh, oh, if I was unbreakable, if I had a diamond heart, oh, if I was unbreakable.